Samochody są gotowe, ruszajmy.
Witam wszystkich na torze Yoengam, gdzie odbędzie się dziś Grand Prix Korei. Lewis Hamilton, główny pretendent do zdobycia tytułu mistrzowskiego, startuje dziś z pole position. Polak, który również ma szansę, dopiero startuje z piątej pozycji.
Udało ci się osiągnąć niespodziewanie dobry wynik w kwalifikacjach.
Również rywal, z którym walczymy o kontrakt, jest trzeci, więc start szykuje się bardzo ciekawy i właśnie Charlie Whiting w tym momencie rozpoczął Grand Prix Korei.
Spróbujmy zatem dzisiaj pojechać tak samo.
Przypominamy, startujemy na bardzo dużo tego oponach. Jedno więcej przejechaliśmy okrążeń niż przejechali nasi rywale. Przejechaliśmy bardzo, bardzo bezpiecznie pierwszy zakręt i jesteśmy tuż za Fernando Alonso. Teraz wykorzystać to, że mamy bardzo, bardzo dobrą prędkość na prostej, na tej najdłuższej prostej 1,2 km. Tutaj próbujemy przeprzedzić Fernando Alonso, teraz Sebastian Vettel jednak nas zamknął. Oj, kontakt z Fernando Alonso. I zauważyłem go tam w prawym lusterku. Czy uda nam się wyprzedzić Fernando Alonso? Chyba tak, powinno mi się udać. Tak, udało mi się wyprzedzić Fernando Alonso. Teraz zyskaliśmy jedną pozycję, czyli zyskaliśmy dopiero, a może dopiero, a może aż dopiero piątą pozycję. Teraz Vettel próbuje atakować Nico Rosberga. Czy mu się uda? Oj, oj, tutaj lekki kontakt. Nie wiem, czy tutaj był kontakt, czy po prostu Vettel nie chciał popełnić błędu i nie chciał uderzyć Rosberga. Ja tam nie czułem, żeby dotknąłem Vettela, jednak zblokowałem lekko przednią lewą oponę. To też mi jednak utrudniło troszkę wejście w ten zakręt. Kontaktu chyba nie było, ja sobie to zobaczę na powtórce, ale ocencie sami. Jednakże zyskaliśmy kolejną pozycję, jesteśmy na pozycji czwartej, tuż przed nami jest nasz rywal, z którym walczymy kontrakt w Mercedesie, czyli Nico Rosberg. Pierwszy jest Lewis Hamilton, z którym będziemy walczyć o najprawdopodobniej zwycięstwo. Mam nadzieję o zwycięstwo, a nie będziemy tutaj walczyć z Rosbergiem, będziemy na takiej pozycji i tyle nam tylko pozostanie. Najważniejsze, żeby nam Lewis Hamilton nie odjechał, żeby mieli go cały czas na wzroku.
Dobra, przejechaliśmy dopiero jedno okrążenie, w 14 okrążeń będziemy zjeżdżać, jeszcze nie wiem na którym okrążeniu. Planowany pit stop jest na piątym okrążeniu, Vettel tuż za nami. Jaka strata do Vettel, jaka przewaga nad Vettelem, zaraz zobaczymy.
Sądzimy, że będzie sucho przez cały wyścig.
1,1, strata do Rosberga 0,6 i teraz może będziemy mogli go spróbować zaatakować. Oj, uślizg przedniej osi u Rosberga. Mieszanka numer 3, DRS może jeszcze nie, ale Kers i prawdopodobnie nawet bez DRS-u, bez problemu wyprzedzimy Rosberga po wewnętrznej. Po wewnętrznej wyprzedzamy Nico Rosberga, piękny, dobry manewr wyprzedzenia i mam nadzieję, że ten setup będzie idealny.
Świetne wyprzedzanie, dobra robota.
O, nawet się zgadza. Nawet nie muszę ćwiczyć do ligi AOR. Ach, ale się wypaliło. Jeżdżę w AOR Lotusem i mam Lotusa i proszę bardzo. I najprawdopodobniej wezmę ten setup, ponieważ jest bardzo, bardzo dobry. Uzyskuje bardzo dobre prędkości na tej prostej, co jest bardzo ważne, ponieważ jak widzieliście Grand Prix Belgii, gdzie na prostej, no prostej, podczas wyścigu zyskiwaliśmy tylko 312 km, jeżeli nie mieliśmy systemu DRS. A tak czy siak, nawet jak mieliśmy system DRS, tak czy siak wyprzedzali mnie inni, bo mieli większą prędkość w pewnym momencie, tak? No to było po prostu tragedia i w lidze AOR i ogólnie w lidze AOR mi teraz kiepsko idzie. Mam nadzieję, że Korea to będzie taki przełom i właśnie po tym materiale, który mieliście dostać w niedzielę o 18:00, ale powód jest jeden, zaraz wam powiem jaki. Mieliście go dostać w niedzielę o 18:00. Mam nadzieję, że go dostaniecie w niedzielę, tylko że w godzinach późniejszych. Więc praktycznie wy go będziecie oglądać w poniedziałek, chyba że ktoś będzie siedział na YouTubie później. Jednakże już wam mówię. Wciągnął mnie Wiedźmin. Od rana grałem Wiedźmina jedynkę. Byłem już tuż, tuż przy końcu. Zakończyłem czwarty rozdział, rozpocząłem piąty rozdział, jednakże piąty rozdział rozpoczął się tak genialnie. Tak były momenty akcji, takie momenty walki, że no kontynuowałem i cały piąty rozdział przeszłem sobie. Następnie epilog, chociaż epilog już tak mniej się mi podał niż piąty rozdział, ponieważ tam walczyliśmy z Robertem de Aldersberg, nie, z Jakubem de Aldersbergiem. Już tam nie było tak fajnie. No i przeszłem grę. No i rozpocząłem oczywiście dwójkę, bo mnie ciekawiło ta pierwsza scena na gości i tak dalej. No i od razu problemy, oj, skrzynia biegów, od razu problemy związane z nowym modelem walki, ogólnie z nowym wyglądem ekwipunku itd. Itp. Ogólnie dalej jeszcze tego nie ogarnię. Możliwe, że też jest za trudny poziom, bo poziom trudny, chociaż że jeszcze następne są dwa poziomy. Ja wiem, że zeszło w ogóle z tematu, bo powinien gadać o Formule 1, a nie o Wiedźminie, ale no po prostu tak mnie Wiedźmin wciągnął, że no... Pierwszy rozdział, epilog przeszłek. Już w Wiedźminie dwójce, no i tak troszkę szkoda mi, że... Uwaga, spoiler, jeżeli ktoś nie gra Wiedźmina. Szkoda, że Foltest został zabity przez tego zabójcę królów. Mam nadzieję, że...
No mam nadzieję, że przynajmniej jego dziedzictwo w Wiedźminie w całej tej grze zostanie jeszcze nam kilka razy ujawnione, czyli królewna Adda, która jest całkiem, całkiem. No i mniejsze dzieci, czyli Bazy i ktoś tam jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam. No, ale zmiana już o Wiedźminie, nie godomy. Mamy wakacje w Formule 1. Mamy wakacje w Formule 1 teraz. Czwarte okrążenie. Zastanów się też, czy nie zjeżdża się czasem do pit stopu, ponieważ jak wiecie, mamy jedno okrążenie więcej przejechane na tych oponach. Zaraz zobaczymy. Rosbergowi odjeżdżam, Hamiltonowi nie wiem, czy odjeżdżam i zaraz zobaczymy, czy odjeżdżam Hamilton, czy Hamilton nam odjeżdża. O, ten zajebisty latający samolot wstecz. Dobra, pierwszy sektor się kończy. I zaraz się dowiemy, czy odjeżdża nam Hamilton. 4-1. Przejdźmy teraz z drugi sektor. Zaraz zobaczymy po drugim sektorze, jak to wygląda. Jednakże tak mi się zdaje, że przybliżą się do Hamiltona. Możliwe, że Hamilton będzie miał problemy z oponami. A zaraz zobaczymy po drugim sektorze, który kończy się po tym trudnym zakręt. Teraz szybki zakręt w lewo, dohamowanie do pierwszego biegu najlepiej. Blisko tarki. I teraz właśnie ten trudny zakręt, zakręt, zakręt. Bardzo duża publiczność tutaj jest w ogóle na tym zakręcie. No i tutaj właśnie w tym momencie kończy się drugi sektor. Zaraz zobaczymy, było 4-1. O, 4! 4 dziesiąte dorobiliśmy do Lewisa Hamiltona. Vettel wyprzedził, wyjdzie teraz Rosberga. Więc zobaczymy teraz, czy jeszcze będzie Lewis zjeżdżać, bo jeżeli Lewis nie będzie zjeżdżać, to my jeszcze jadymy. Lewis nie zjeżdża, czyli my też jeszcze jadymy. Bo praktycznie Lewis ma młodsze opony. No i to trzeba wykorzystać. Jako że go nie my, proszę bardzo, 3-6. Jako że go nie my właśnie, widzę tego, no to... No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Emocje, emocje. Vettel wyprzedził Rosberga. No i proszę, jak Vettel odjechał Rosbergowi. Czy to jest dobry znak? No, najważniejsze, że jest przed Rosbergiem, no i kontrakt, podpisanie kontraktu z Mercedesem jest coraz bliższe. A wracając do AOR, właśnie w lidze AOR mam teraz Grand Prix Korei. No niestety, ale trzeba wygrać już teraz, bo ostatnio ktoś mnie lekko klupnął na Eau Rouge, chociaż Eau Rouge tak czy siak nie wyszło mi dosyć fajnie. No właśnie z powodu tego setupa. Ale tu widzę, że setup się da, nawet spisuje. Najważniejsze, żeby się jeszcze kierownica spisała i będzie wszystko fajnie. Kurde, nie wziąłem chcę wody, a pić mi się chce.
A nie, jednak coś tu mam. Więc podczas pit stopu ja się nawodnię. Chociaż już tak ciepło nie ma. Burza była przed chwilą u mnie. No to też jest powód, czemu nie dostaliście tego filmu o tej godzinie, co pisałem na Facebooku. Jednakże pomysł taki, że będę wam pisał, w jaki dzień będą się jakie pojawiać odcinki, jest nawet dobrym pomysłem. Dziękuję za pomysł jednemu z widzów, który napisał do mnie właśnie taką wiadomość. Znaczy praktycznie miały się pojawiać właśnie takie królewskie informacje co tydzień, ale to po prostu nie wypaliło u mnie, zmienia się co tydzień, zbytnio nie mam czasu. Więc praktycznie jeżeli uda mi się nagrać jakiś, właśnie teraz zjeżdżamy do pit-stopu, jeżeli uda mi się nagrać jakiś materiał, będę miał materiał, to po prostu będę wam pisać zawsze dzień przed następnym dniem, jaki materiał się wrzuci. I ten materiał na pewno dostaniecie, ja się postaram, ponieważ prawdopodobnie będę sobie dzisiaj grał jeszcze dość długo, bo Wiedźmin 2 mnie wciągnie, a jaki pit stop nasi mechanicy? 3-1, bardzo dobry pit stop. I właśnie w tym momencie Rosberg zjechał, Hamilton wyjechał? Tak? Tak. Jesteśmy tuż, tuż za Ricciardo wjeżdżamy, żeby tutaj nie dostać kary. Tutaj się jeszcze próbuję wcisnąć Sutil. Najlepiej byłoby teraz wyprzedzić Daniela Ricciardo. Mam nadzieję, że będziemy mieli system DRS. System KERS oczywiście mieszanka numer 3 i będziemy próbować go wyprzedzać. Jesteśmy chyba dość za daleko, żeby wyprzedzić Daniela Ricciardo. Ale się teraz zbliżamy. 323 km na godzinę. Moim zdaniem to jest bardzo dobra prędkość. Co sądzicie? Napiszcie o tej prędkości. I tutaj mamy lepsze, świeższe opony. Możemy później to hamować i wyprzedziliśmy Daniela Ricciardo. Teraz przed nami jest Esteban Gutierrez, Meksykanin, który jeszcze nic w Formule 1 nie pokazał, nie? Przyznajcie się. Esteban Gutierrez, który nic jeszcze w karierze w swojej nie pokazał. Sergio Perez według mnie, jeżeli chodzi o Meksykanin, oj tutaj błąd, jeżeli tak będziemy jeździć, to Hamiltona nie dogonimy. Bo Hamilton nie zjeżdżał i to mnie właśnie dziwiło. No. To mnie właśnie dziwiło. Dobrze, że zjechałem. Czyli teraz musimy cisnąć praktycznie i może uda nam się wyprzedzić Hamiltona. Zobaczymy. Jednakże wracając do Estebana Gutierreza, Sergio Perez pokazał, że jest z lepszej klasy Meksykaninem, jeżeli chodzi o kierowców i według mnie, jeżeli któryś z tych kierowców meksykańskich miałby odpaść, no to Esteban Gutierrez zbytnio nie pokazał. Fakt faktem, Esteban Gutierrez w tym sezonie też jeździ chyba, jeżeli dobrze pamiętam, Sauberze, tak? Chyba tak. Fakt faktem, no może Sauber nie jest jakimś w tym sezonie nie jest genialny, ale sezon, no, szło spunktować. A nawet jak pamiętam, no to Sauber miał takie momenty, że nawet Sergio Perez stawał na podium. Przypomina mi się Grand Prix Malezji 2012? Chyba tak. Dobra, teraz powinien zjechać Esteban Gutierrez i zjechał, również zjechał Lewis Hamilton. I czy Lewis Hamilton wyjdzie przed nami, czy za nami? W tym momencie jesteśmy na pozycji drugiej, Lewis Hamilton wyjeżdża właśnie z pit stopu do hamowania do poprzedniego zakrętu. Lewis Hamilton jest przed nami, przyblokowana lewa przednia opona i błąd Króla Elfów, wyjeżdża zbyt daleko, za szeroko i musi również się teraz pilnować. Nie, nie musi pilnować przed Sebastianem Vettelem, ponieważ Sebastian Vettel traci do niego w pizdu czasu.
Nie, teraz nie mieszanka druga, ponieważ musimy gonić Lewisa Hamiltona i będzie to odcinek taki pod tytułem Lewis kontra Elf. Albo Lewis Hamilton kontra Król Elfów. Nieważne. Będzie taki odcinek, będzie to walka właśnie tych dwóch wielkich i najprawdopodobniej dwóch, których stoczy walkę o tytuł mistrzowski, więc no powiem szczerze, Jonikaj na kanale YouTubie w ogóle u kogoś chyba, że ktoś miał, nie widział takiej walki o tytuł mistrzowski, że no <clears throat> jest szansa, że walka będzie się rozgrywała na najgorszym torze, jaki znam i którego nie lubię, czyli Brazylii. Więc praktycznie jo, teraz te trzy wyścigi, Korea, Japonia, Indie, te trzy wyścigi najlepiej byłoby wygrać, ponieważ no USA, na USA też się nie czuję jakoś pewnie, nie jestem jakiś pewny. Nie czaję tego toru, jakoś przynajmniej tego drugiego sektora nie obczaję. Trzeciego, drugiego, trzeciego, nieważne, no po tej długiej prostej tego sektora nie obczajam i tam najwięcej tracę. No a Brazylię to już w ogóle setupu ustawić nie umiem badziewnego. Po prostu na torze trzeba mieć dobre przyspieszenie, jednakże jest długa prosta, na której trzeba mieć dużą prędkość, więc dupia to. W kwalifikacjach mi idzie w wyścigu to tak jak jest na Eau Rouge i traca dużo na prostej właśnie i dużo przegrywą właśnie przez to straciłem swoja jedyną szansę na tytuł mistrzowski w Lidze Huberta. Dosyć, że to jeszcze no <clears throat> no niestety, no dalej nie mam tytułu. Mam nadzieję, że AOR i postanowiłem, że spróbuję nagrać dzisiejszy wyścig w Korei i zrobić relację, ponieważ mam 2 tygodnie urlopu, to jeszcze postaram się coś zrobić, jakieś relacje i postaram się właśnie z tej walki, bo szansa jest, tracę 58 punktów do lidera, a zostało jeszcze dość sporo wyścigów, właśnie Korea, Japonia, Indie, Ameryka i Brazylia. 50 punktów idzie odrobić, szczególnie, że Steelbot Czech, z którym walczymy i chyba Duńczyk, MW Manda 5. No na razie mi odjechali. Jednakże my trzej walczymy o tytuł mistrzowski. Ja się nie poddam i właśnie muszę dzisiaj wygrać w Korei. Trzymcie tam mnie kciuki, zrobiłbym wam relację, w sensie zrobiłbym wam livestream, jednakże mój internet by nie ogarniałby tego livestreama. A miałem się napić, kuźwa. Butelka mi stoi, a dalej mu sucho, ale nieważne, teraz wróćmy do wyścigu. Lewis Hamilton z Nico Rosberg wyprzedził Sebastiana Vettela i to nawet mu odjechał, jeżeli dobrze widzę. A my dojeżdżamy do Lewisa Hamiltona, widzimy, że Lewis Hamilton nie czuje się dobrze na oponach twardych. Specyfika tego bolidu? No cóż, byłoby trudno, ponieważ no, szczególnie to ja uwielbiam opony twarde w tej grze. Na miękkich oponach to ja się nie czuję dobrze i tracę dużo. Najczęściej to się pozbawiam jak najszybciej. Oj, błąd, kolejny błąd. Ogólnie to dużo błędów popełniam na tym torze i mam nadzieję, że żeby tych błędów nie popełniać ogólnie w lidze, ponieważ zbyt szeroki wyjazd spowoduje, że stracisz parę setnych, jak nie sekund.
do lidera. A takie głupie błędy to potem mogą zadziałać. Mamy DRS i teraz nie, może postraszymy tylko Lewisa Hamiltona. Tutaj do pierwszego zakrętu wjedziemy idealnie. Lewis Hamilton widać, że jednak ma problemy. Uślizg tylnej osi. System DRS. KERS będzie prawdopodobnie mieszanka numer 3.
Jego poziom przez
I wyprzedzamy Lewisa po wewnętrznej bez żadnych problemów z użyciem DRS-u 223 km na godzinę.
Już osiągnęliśmy trochę więcej, niż się od nas oczekuje, nie odpuszczaj.
Jest! Cieszę się. Więc jedziemy po zwycięstwo, no i to nam daje bardzo dużo, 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 dużo. Chociaż do Hamiltona dobijemy 7 punktów. Rekord w pierwszym sektorze. Ciągmy, ciągmy, jedźmy, pobijmy ten rekord. Udowodnimy, przestraszmy Hamiltona, że ma z kim rywalizować, że Lotus to Lotus, mimo że Romain Grosjean nie jedzie, to nie jeździ dobrze, no to my szansę na tytuł mamy. Po prostu Romain Grosjean albo jest dosyć kiepskim kierowcą, albo po prostu nie umie się ugadać z bolidem, to jest bardziej możliwe, ponieważ Romain Grosjean jest dość takim kierowcą, który <clears throat> stać go na dobre wyniki. Na pewno się poprawił od ostatniego, ponieważ można powiedzieć, że Romain Grosjean zakończył karierę Formuły już raz. Wrócił do GP2, jednakże wcześniej no, robił taki burdel na torach, że no cóż. Następnie przerwa GP2, rekord w drugim sektorze. No i powrót do Lotusa, no i całkiem nawet dobrze mu idzie, no oprócz tego jednego wypadku na Belgii.
Samochód z tyłu ma 1 sekundę straty do ciebie, 1 sekundę.
Taki jakiś, nie wiem, pewny wjazd ten zakręty. Czy będzie rekord? 41 powinien być, 41 300, jak równiutko. I odjechaliśmy już Hamiltonowi na ponad 1 sekundę, czyli nie będzie mógł użyć systemu DRS. Ale również przyblokowaliśmy lewą przednią oponę, muszę na to uważać.
Genialne okrążenie, w życiu nie widziałem, żebyś tak jechał.
Muszę na to uważać.
I właśnie czegoś takiego potrzebujemy do końca wyścigu.
Jaką prędkość uzyskuję bez systemu DRS? Tutaj na tej prostej 305, 310. Jakbym użył jeszcze systemu KERS-u na pierwszym zakręcie, to by było lepiej. Błąd! Błąd! Błąd w drugim, trzecim zakręcie. Tutaj Lewis Hamilton może teraz się odegrać. Czy spróbuję jednak, że my jesteśmy po lepszej stronie, jesteśmy po wewnętrznej. I w ten zakręt lepiej wjechać po wewnętrznej, jednakże ten zakręt jest dość taki nietypowy. Wjechanie po wewnętrznej czasami może spowodować to, że nas wyniesie dość zbyt szeroko i można próbować wyprzedzać po zewnętrznej. I na pewno się uda, ponieważ te zakręty tutaj właśnie 4, 5, 6, 7 trzeba wjechać perfekcyjnie w taki rytm. I to akurat mi się podoba. Ten sektor mi się podoba, jest to szybki prawy, prawy, lewy. Lewy, który dość jest zdradziecki i coś czuję, że w ligach tutaj dużo osób będzie wypadało.
4 okrążenia jeszcze. To jest sporo. Trzeba się bronić. Trzeba też pamiętać, że nasze opony są o okrążenie dosyć starsze od opon Lewisa Hamiltona. A wiemy, że pierwsze okrążenie jechaliśmy dosyć agresywnie, tutaj jechaliśmy dosyć agresywnie.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Dobrze. Och Jezus, jakoś tak ta skrzynia biegów mi zaczęła wyć. Dużo problemów na tym okrążeniu. Dobra, bo mamy jeszcze czas, to może przez te dwa okrążenia coś powiem o Formule 2014, bo jest parę nowych wiadomości. No więc to, co wiemy na pewno, Formuła 1 2014 nie pojawi się na Next Geny. Pojawi się tylko na PlayStation 3, Xbox One i PC. Czyli nie będzie nowego silnika, jednakże Codemasters zapewniało nas, że Formuła 2014 pojawi się już na Next Geny. Ja to pamiętam i czekałem na to. No i trochę mnie tutaj zawiedli. Kolejna wiadomość to to, że no Formuła 2015 pojawi się i prawdopodobnie to jest to, co chcieli wszyscy. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest źle. Jednakże to, co mówią chłopaki z Codemasters, że Formuła 1 2015 będzie aktualizowana, jest dobrym pomysłem, ponieważ spójrzcie, gdyby gra wyszła na początku sezonu, to Codemasters nie wie, jaki jest rozkład sił w Formule 1 i spowodowałoby to, że na przykład Mercedes, który może w przyszłym roku na przykład nie być dobry, w Formule 2015 by odjeżdżał, więc no trochę bez sensu. Jednakże Codemasters zapewniło, jeżeli nadaje się taka sytuacja, że Ferrari w Australii będzie dobre, to okej. Nie? To będzie aktualizacja, że będzie dobre. Jednakże, że w którymś wyścigu tam coś spierniczy, powiedzmy, że w Austrii, to będzie wystawiona aktualizacja, która będzie to wszystko zmieniała, czyli będzie poziom siły tutaj zmieniany. Kolejna taka nowość, która ma się pojawić, to to, że wraz z rozpoczęciem trybu kariery, wraz z tym, jak będzie się rozwijała nasza kariera, czyli nasz styl jazdy, nasze umiejętności będą wzrastały, tym poziom będzie również się automatycznie wzrastał. Nie martwcie się jednak weterani, ponieważ weterani będą mogli sobie od razu ustawić to, co chcieli sobie ustawić. A najprawdopodobniej również w Formule 2014 nie będzie takiej nowości jak nowości, nie będzie dni testowych, chyba tak mi się zdaje, bo czytałem coś o tym. W sensie słuchołek na kanale chyba Alexa? Chyba. Alexa i nie będzie właśnie dni testowych, chyba dobrze zrozumiałem. Co jeszcze? Co jeszcze, jeżeli chodzi o Formułę 2014? Z trailera, z tego co wynikło, fajnie zrobili tory, w sensie są bardziej takie zmodyfikowane, oczywiście, no ale wygląda to lepiej. Jeżeli chodzi o bolidy, no bolidy oczywiście będą nowe. Będzie ERS, będzie DRS, oczywiście.
Będzie również, co będzie? Silniki V6. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, <clears throat> mieszane mam uczucia co do Formuły 2014. Jednakże może te mieszane uczucia będą takimi mieszanymi uczuciami, że zaskoczymy Formułę 2014.
Romeo przebił oponę. Zjeżdża na boksu.
Zobaczymy już 17 października i praktycznie udało też się również tak trafić z trzecim sezonem naszej ligi, ponieważ akurat zakończymy sezon 20 października. Będzie 2-3 tygodnie przerwy, aby każdy zakupił sobie Formułę 1 i rozpoczynamy kolejny sezon już na Formule 2014, więc szykujcie się. Romain Grosjean przebił oponę, <clears throat> jeżeli się usłyszeliście, więc to nie jest dobry znak, ponieważ takie same coś może się nam zdarzyć. A za nami tuż, tuż Lewis Hamilton, który nam nie odpuszcza. Ciśnie, ciśnie, ciśnie.
Za Romeo wyścig się skończył. Zatrzymał samochód.
Oh god damn it. Zatrzymał samochód. Są problemy z bolidami Lotusa. Mam nadzieję, że dojedziemy do mety. Jeszcze silnik 93%. Lewis Hamilton teraz będzie mógł użyć systemu DRS. Tak, będzie mógł użyć, ale chyba jest za daleko. I powiem wam chyba, że to jest bardzo dobry setup, jeżeli chodzi o 300, będzie 310. No nie, no ja będzie 310. Ładnie, ładnie, ładnie. Liczę, żeby w wyścigu w Race Hour był deszcz. Chociaż był deszcz w Singapurze i spierdzieliłem to. W sensie spierdzieliłem. Oni mi spierdzielili, no, do stołek strzał w tył i wpadek w uliczkę. Mam nadzieję, że wreszcie Korea będzie tym przełomowym wyścigiem. Przydałoby się, bo jak w Korei nie wygram, to się podłomia. Więc zaraz się właśnie będę brać za ćwiczenie. Jeszcze dwa okrążenia. Bolidku wytrzymuj, bolidku wytrzymuj. Musimy dać do mety, to zwycięstwo musi być nasze, bo jak nie dojadymy, to stracimy 25 punktów do Lewisa Hamiltona, to już będzie strata 75 punktów. To już do odrobienia nie będzie. Opony mi już przestałem trzymać, czuję to. Przynajmniej w zakrętach, tych lewych zakrętach, tam lewo przednia opona powinna trzymać. No, tak jakoś czuję, że Hamilton wypadł, ale to mi się chyba wydawało. I w tym momencie rozpoczynamy... Oj, odjechałem Hamiltonowi. Oj, jakieś problemy Hamiltona? Może Hamilton nie dojedzie, to by było też na miarę złota. To by nam naprawdę się przydało. Ale jeżeli chodzi o podsumowanie tego wyścigu, wyścig w miarę udany. Może tutaj jakichś dużych ciekawostek nie było, walki dużo nie było. Ale udało nam się zwyciężyć i jest progres i będziemy walczyć dalej o tytuł mistrzowski. Już następny wyścig to Grand Prix Japonii. Powiem tylko tyle, że no, będzie ciekawy, ponieważ ja ten tor uwielbiam i tam też muszę wygrać. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba w ostatnim sezonie wygrałem. Chyba tak. W zespole? Nie, nie wygrałem. Nie wygrałem. Byłem na podium, więc szykuje się bardzo dobry wynik, mam nadzieję.
Masz tylko jedną sekundę przewagi nad samochodem z Tyłu 1 sekundę.
Szczególnie, że ten tor również bez asyst jest bardzo trudny, szczególnie agrafka. I tam też również straciłem zwycięstwo w mojej lidze akurat. God damn it. Ja wszędzie tracę zwycięstwo. Dobra, jeszcze dwa sektory. Półtora sektora można powiedzieć. Ale to nam już nie powinno nic zagrozić. Lewis Hamilton dość sporo traci do nas. Jedynie jak my popełnimy jakiś durnowaty błąd, a to jest możliwe na tych oponach. 1, 1, 1, 1 straty do nas ma Lewis Hamilton, czyli 1 sekunda i 111 tysięcznych. No właśnie, błędy, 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 opony już nie trzymają. Ostatni prawy zakręt, ostatni lewy zakręt, piąty, szósty bieg wrzucony i Król Elfów wygrywa kolejny wyścig po nieudanych wyścigach w Belgii, nieudanych wyścigach we Włoszech i w Singapurze. Król Elfów wygrywa i powraca do walki o tytuł mistrzowski.
Fantastyczny wyścig, gratulujemy wygranej, zyskujemy 25 punktów.
Powraca do walki o tytuł mistrzowski Formuły 1 wśród kierowców. Wygrywa Król Elfów, drugi jest Lewis Hamilton, trzeci Nico Rosberg, czwarty Fernando Alonso, piąty Sebastian Vettel, szósty Felipe Massa, siódmy Sergio Perez, ósmy Jenson Button, dziewiąty Gutierrez, dziesiąty Nico Hülkenberg, 11. Daniel Ricciardo, 12. Adrian Sutil, 13. dopiero Mark Webber, Valtteri Bottas, Vergne, Maldonado, Di Resta, Bianchi 18, Chilton 19, Pic 20. No i niestety do mety nie dojechał tylko nasz partner. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną kierowców, poskoczyliśmy na pozycję drugą i na razie naszymi rywalami jest Lewis, Vettel, Alonso i Rosberg.
Przesunąłeś się na drugą pozycję w klasyfikacji kierowców.
Ta piątka walczy o tytuł mistrzowski. Większe szanse oczywiście ma Vettel z Królem Elfów. Tutaj klasyfikacja generalna konstruktorów. Mercedes odjechał i praktycznie już ma tytuł mistrzowski konstruktorów. Drugi jest Red Bull, trzeci jest Lotus i czwarte jest Ferrari, które traci do nas niewiele, bo tylko 7 punktów. Więc Ferrari, Lotus tutaj będzie dramatyczna walka. Ja się będę już z wami żegnać. Zapraszam was na Twitter, zapraszam was na ProLeagueF1 Poland, zapraszam was na fan page mojej ligi, fanpage mój. I zapraszam was na stronę królelfów.com. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, pa pa, cześć.